Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zlitował się i zaczął ich nauczać. Komunikacja w odpowiedzi na słabą kondycję człowieka. Naturalna, codzienna reakcja w kontaktach międzyludzkich. Tutaj stymulowana wewnętrznym, głębokim poruszeniem Jezusa, greckie splanchnizomai. Inna specyfika reakcji niż na przedstawione doświadczenia apostołów. Oni zostają zaproszeni w przestrzeń wyciszenia, pobytu tylko w obecności Boga, greckie eremostopos, oraz interioryzacji tego, co przeżyli i tego, co głosili. Sformułowanie odpocznijcie w tekście oryginalnym, greckie anapao, wskazuje nie tylko na zaniechanie czynności i relaks, ale również przekierowanie uwagi na Boga, przedrostek ana. Jezus podpowiada, lecz nie przeformułowuje rzeczywistości. Przyjmuje tłumy sam. On jest Bogiem, a tylko Bóg zna cały i właściwy porządek świata.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.